Jak ustawimy ten kontener, jeżeli chłopacy mają już gotowe te kontenery socjalne, no to będziemy je teraz robić, bo i tak, i tak od nich musimy zacząć, bo kolejne dwa kontenery, które mają stanąć z tyłu, po prostu no, są pod nimi, także musimy przestawić najpierw to, co jest tutaj.
Kontenery mamy odcięte. Śruby też mamy odkręcone. Co przyspawane było, to mamy odcięte. Możemy je brać, przewozić. <laughs> I mamy mało czasu trochę, bo niestety musimy to wszystko dzisiaj skończyć. Pogoda się robi deszczowa trochę, miejmy nadzieję, że wytrzyma. Ale tak czy inaczej musimy to dziś skończyć, żeby w poniedziałek już normalnie pracować, tak? Także jest napięcie trochę.
Ty, ale ten miał być na górę, nie?
Gdzie? No ja na razie tego musi zdjąć tu na bok.
No gdzie?
Tak.
Na bok odłożyć.
Dopiero tamtego.
No.
On wie o tym?
Kto? Jacek wie.
A nie, a ten.
No nie no.
No skąd ma wiedzieć? Idź mu powiedz.
This first container is go to for the up, for the top.
What's that, sorry?
This container, yeah, is go to for the top, for the second one.
The top one?
Is down, yeah, is, yeah, other one is go to down, is first.
Oh, that's going to be the second one. So that's on the... Oh, right, okay. Right, so you want them double stacked now?
Yes.
Okay, right, you've changed the plan now.
No, I forget told you.
Right, okay.
<laughs> Wcześniej chyba nie powiedzieliśmy dokładnie, który kontener gdzie ma iść. Powinno być dobrze. I don't know, maybe yeah.
You're gonna need spreader beams. Spreader beams and strops all the way underneath to lift it up as a cradle, because you can't lift it like this, it's too heavy.
Yeah. Yeah. On nie może tego podnieść, bo jest za ciężki, się złoży, nie?
Nie, nie. I się złoży, tak. No i tak.
Jakby mieli tą maszynkę do tego, nie?
Tak, tak. No ale wiesz,
Ramę.
No, ramę.
co on robi? Takie ma specjalną taką ramę, on dopnie do tej ta ramę
No ramę właśnie, no.
No.
i... No ale powinien sobie od razu, wiesz, przywieźć. No przecież on wiedział, po co tu
No tak.
A co, nawet nie chcę, boi się próbować, nie?
przyjeżdża. No nie, oni tak z robotę zrobią, że oni ci nie połamią nic, wiesz.
Ja rozumiem.
No, nic nie może być prosto, łatwo. Mieliśmy już mieć te rzeczy przeniesione, a będziemy musieli, widać, pracować trochę dłużej i ciężej, żeby to wszystko zrobić, ale zrobimy. No, czas goni, jeszcze nic jest niedotknięte.